Lecę z orłem na piersi, bardzo się cieszę. Ja jestem strasznie wdzięczna telewizji Puls. Dziękuję bardzo panu prezesowi Dariuszowi Dąbskiemu i całej telewizji Puls za wsparcie mnie w tej misji na Mistrzostwa Świata w Hondurasie w Roatanie. Dzięki temu udało mi się kilkukrotnie poprawić rekord Polski. Wiem, że dumnie i godnie reprezentowałam nasz kraj z logo Pulsu. <laughs> I jesteście moim patronem, wspieracie mnie właściwie, można powiedzieć, prawie że od początku mojej kariery freedivingowej, więc dziękuję Wam bardzo, moja wdzięczność jest nieoceniona.